Niezależnie od tego, czy przechwyciłeś domenę wygasłą, czy jesteś właścicielem sklepu internetowego, serwisu lub bloga, robienie porządków z 404 to po prostu dobra praktyka. Jak znaleźć te błędy 404, z jakich narzędzi korzystać? O tym w dzisiejszym materiale. 404 to podstawowy kod błędu HTTP wskazujący na brak zawartości po stronie serwera. Co prawdopodobne, z błędami 404 jako internauta masz niezbyt wiele do czynienia, bo najpopularniejsze systemy CMS buduje się w taki sposób, żeby zawartość, która została usunięta, była wycofywana z architektury informacji, więc dotarcie do 404 na froncie wcale nie jest takie proste. Tyle tylko, że pod przysłowiem czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal na pewno nie podpisałby się Googlebot, bo fakt usunięcia wpisu z bloga albo produktu kategorii ze sklepu internetowego może generować błędy 404, które niezagospodarowane w żaden sposób mogą potencjalnie osłabiać domenę. W tym materiale nie będę omawiał szczegółowo mechanik związanych z zagospodarowaniem odtwarzania błędów 404, bo to wymaga omówienia w osobnym materiale, ale musisz wiedzieć, że generalnie każda strona, która odbija 404, nie ma impaktu na SEO. Oznacza to tylko tyle, że jeśli ze swojej architektury informacji usunąłeś zasób pod stronę, która miała na przykład dość dużą liczbę linków przychodzących z zewnątrz, to jeśli ten zasób, ta podstrona świeci błędem 404, robot przestaje uwzględniać je w budowie szeroko pojętego autorytetu domeny. Czyli nie dość, że tak naprawdę pozbawiasz się ewentualnego potencjalnego ruchu napływającego z wyników organicznych do tej podstrony, do tego zasobu, to rykoszetem niejako wykluczasz z napływającego do twojego domeny link juice'u. Oczywiście pomysłów na poradzenie sobie z 404 jest kilka, bo ten zasób podstronę możesz odtworzyć, jeśli jest to rzecz jasna uzasadnione biznesowo, albo odbić przekierowaniem 301 na inny odpowiedni zasób, podstronę, albo w ostateczności chociażby 301 na stronę główną, chociaż jest to najmniej kaloryczna mechanika. Ale wróćmy do tematu, jak znaleźć błąd 404 na swojej stronie, blogu, sklepie internetowym. Zasadniczo masz trzy opcje i możesz albo z każdej skorzystać z osobna, albo uwzględnić wszystkie trzy. Im większa próbka, tym więcej tych błędów 404 znajdziesz. Po pierwsze mamy Search Console. Szukanie błędów 404 możesz zacząć od Search Console. Pamiętaj tylko, że dane dostępne w Search Console nie wyczerpują problemu, bo bazują na fragmentarycznej jednak próbce danych. I to, że na przykład w Search Console znajdziesz 3 błędy 404, wcale nie oznacza, że nie ma ich więcej. Punkt drugi, punkt B, crawling wewnętrzny, na przykład Screaming Frogiem, Xenu i innymi broke link finderami, tak to nazwijmy. Dobrym pomysłem na znalezienie błędów 404 będzie albo Screaming Frog, albo darmowe Xenu. W kontekście naszego zadania, to jest samego szukania 404, to na to, którą aplikację wybierzesz, jest tutaj bez znaczenia. Jeśli nie opłacasz Screaming Froga, to Xenu w zupełności Ci wystarczy. Przy okazji, zarówno jedna, jak i druga aplikacja pozwoli Ci przy okazji na odnalezienie błędów 404 do źródeł zewnętrznych. Dzięki temu będziesz mógł sprawdzić na przykład, czy domeny lub ich zasoby podstrony, do których linkowałeś kilka lat temu ze swojego, powiedzmy to, bloga, nie wygasły. I tak na przykład w Xenu, jeśli link zewnętrzny będzie miał status no such host, to co prawdopodobne domena już w ogóle wygasła, a jeśli link zewnętrzny będzie miał taki status, to możesz spodziewać się, że albo właściciel strony z jakiegoś powodu usunął źródło, do którego linkowałeś, lub wprowadził inne zmiany w architekturze i będziesz mógł podjąć kontekstowo decyzję, co robić dalej. Punkt C, punkt trzeci, crawling zewnętrzny, na przykład przez Ahrefs. Po co w ogóle Ahrefs, skoro przecież zarówno dane w Search Console, jak i Screaming Frogu czy Xenu powinny okazać się w 100% wyczerpujące nasz problem? No nie do końca. Crawling wewnętrzny pozwala co prawda na wykrycie błędów 404 wewnątrz architektury informacji, czyli błędy, jakie wynikają z braków, pomyłek on-site'owych. Może zdarzyć się, że na przykład usunąłeś PDF-a z oferty twojej firmy, albo usunąłeś jakiś kurs, jakąś prezentację, ale zapomniałeś, że nadal masz ten materiał podlinkowany w stopce, mimo że już dawno nie istnieje. Ale ani Xenu, ani Screaming Frog nie pokażą Ci błędów 404, które nie są podlinkowane wewnętrznie, a podlinkowane z zewnątrz. I teraz załóżmy, że 2 lata temu miałeś dość poczytny, chętnie szerowany w social mediach, na Facebooku, Twitterze, gdziekolwiek, na jakichś stronach www wpis na swoim blogu albo kategorię produktową w sklepie, ale z jakichś powodów zdecydowałeś się je usunąć. Jako że co wysoce prawdopodobne CMS, z jakiego korzystasz, prawdopodobnie usunął w sposób zautomatyzowany wszelkie linki wewnętrzne w obrębie architektury. I teraz może być tak, że ten CMS automatycznie utworzył przekierowanie 301, prawdopodobnie na stronę główną, ale równie dobrze mógł wprowadzić ten zasób, tę podstronę w stan błędu 404, zależy jaki CMS. I Ahrefs do tego nadaje się doskonale. Wpisz adres domeny do Site Explorera, wybierz zakładkę Najlepsze według linków, a następnie określ w zakładce HTTP Core 404 i sortuj według dowolnych kryteriów. Możesz zaznaczyć od kolumny na przykład dofollow, a później po nofollow. Punkt trzeci, punkt C, logi serwerowe. Ostatnia pozycja to logi serwerowe, w jakich znajdziesz wszystkie bieżące błędy 404, od jakich odbijają się różne boty. Pamiętaj, aby pracować na możliwie jak największej próbce. Zbierz logi serwerowe z ostatnich 7, a najlepiej 30 dni. Do tej operacji możesz skorzystać ze na przykład Screaming Frog Log Analyzera, o którym jakiś czas temu było na naszym kanale. Zachęcam do zapoznania się z tym materiałem i podstawami zarządzania logami w SEO. Tymczasem dzięki za uwagę, widzimy się już niebawem w kolejnych materiałach. Mówił do Was Adrian Pakulski, Paku. Cześć.